Szczęść Boże, witajcie! Kochani, pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, co z akcją Bieszczady dla Jezusa. Czy w tym roku będziemy nad Jeziorem Solińskim? Tak, mamy przecieki z góry, że to się uda, ale zanim wakacje, chcemy wszystkich ewangelizatorów, wszystkich przyjaciół tej akcji zaprosić do Rzepedzi w pierwszy weekend czerwca. B D J Przygotowania to online rekolekcje, warsztaty, modlitwy, uwielbienia dla Ciebie. Jezus Cię zaprasza, zapisy już ruszają, więcej informacji w linku poniżej. Czas na Ciebie, zapraszam.